Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Import pojazdów z U S A, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati U S A. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na siedemset dwadzieścia pięć dwieście dziewięćdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt jeden.
Siemaneczko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Znajdujemy się w Przytyku na gali T F L trzydzieści cztery, a z nami podwójny mistrz tej federacji Miłosz Kruk, a także mistrz federacji Fight Exclusive Night. I tutaj oficjalnie chcę powiedzieć, że naprawdę Miłosz, ja myślałem, że Gracjan wygra ten rywal, ale czapki z głów, szacunek, stary, zawalczyłeś jak Khabib Nurmagomedow. Powiem tylko tyle, teraz wiem jedno, ten chłopak będzie napieprzał się w U F C.
Witam wszystkich, dziękuję za miłe słowa po pierwsze. No co, ja wierzyłem w siebie od początku, tak jak powiedziałem już w październiku, że to był błąd w Matrixie. Myślę, że w ostatni pojedynek pokazał to, że jestem lepszym zawodnikiem i to, co ja myślałem i to, co miałem w mojej głowie, przeniosłem również na klatkę i pokazałem, że jestem lepszy.
Miłosz, co teraz szykuje się dla ciebie? Czy tylko już występy w Fenie, czy jednak jest ta furtka, że tutaj wiadomo, no T F L naprawdę robi konkretne gale? Czy tutaj też jest jakiś pomysł na ciebie, że możesz w tej i w tej federacji walczyć?
Mój kontrakt jest otwarty, aktualnie musimy właśnie usiąść z Jakubem Borowiczem, przedyskutować wszystko, plany na końcówkę tego roku, bo na pewno jeszcze w tym roku zobaczycie mnie w klatce. Także czas pokaże, zobaczymy. Ja myślę, że, że jestem otwarty na to, żeby walczyć i w jednej, i w drugiej organizacji. Kto wie, może coś jeszcze innego dojdzie. Tak jak mówię, czas pokaże, śledźcie social media, oglądajcie i myślę, że, że będą fajne rzeczy.
Miłosz, to była twoja pierwsza walka na dystansie pięciu rund, ale ty udowodniłeś to, że walczyłeś w każdej rundzie świeżo, jakbyś wchodził dopiero do walki, a także w piątej rundzie potrafiłeś poddać swojego rywala. Jak wypracowałeś taką kondycję? Jaki to był schemat treningowy? Co to nowego wprowadzili do swojego arsenału tych przygotowań?
Dokładnie skupiliśmy się właśnie na bardzo mocnym przygotowaniu kondycyjnym, motorycznym z moim trenerem od motoryki Sebastianem Pietrowiczem. No i co? Co, co sobota cały czas sprinty, sprinty, bieganie. Ten tlen był robiony naprawdę bardzo mocno. Po sparingach zostawałem, dorabiałem jeszcze ten tlen na worku, tak jak mi kazał mój główny trener Krzysiek Gutowski. I tak naprawdę byłem gotowy bić się tam nawet kolejne dwie rundy, bo po pięciu rundach nadal czułem, że mam tlen, jestem świeży. Gdy walka się skończyła, jeszcze ta euforia zwycięstwa do mnie doszła, to czułem naprawdę, że mam nadal tlen i że mógłbym jeszcze przewalczyć tutaj spokojnie dwie rundy.
Pojechałeś ty i stu kibiców od ciebie do jaskini Lwa, do miejsca, gdzie Gracjan Miś mieszka, gdzie miał swój fanbase. Jak po prostu jest być tak twardym mentalnie? Czy ty pracujesz z jakimś coachem mentalnym, psychologiem, czy po prostu masz tak twardą psychikę, że ciężko jest cię złamać?
Myślę, że jedno i drugie. Zacząłem również współpracę już jakiś czas temu z psychologiem sportowym, e, z, z Zofią. I co, mogę wam ją bardzo, bardzo mocno polecić. Uważam, że robi super robotę. Moja głowa w dzień walki była czysta, skupiona na celu i w ogóle takie dodatkowe elementy, o których powiedziałeś, czyli e, właśnie to, że walczymy tutaj w mieście przeciwnika, że jest ten pas na szali. W ogóle o tym nie myślałem, byłem skupiony tylko i wyłącznie na celu i realizacji zadań i planu taktycznego na walkę. No i myślę, że, że było to widać, że, że moja głowa jest czysta i że zupełnie inaczej to wyglądało niż w tej pierwszej walce. Byłem cały czas skoncentrowany, cierpliwy, skupiony i, i wszystko zagrało tak, jak sobie to wymarzyliśmy.
Wiemy, że u Ciebie ta kariera idzie błyskawicznie, ale udowadniasz swoimi umiejętnościami w klatce, że nic nie dzieje się za szybko. Czy teraz masz w planach zaatakować tą kategorię wyżej w Fenie?
Zobaczymy, jak na razie e, mistrzem kategorii do siedemdziesięciu kilogramów jest mój kolega Damian Rzepecki, także no, no, na pewno odpada taka walka, no bo tak jak mówię, jest to mój kolega, często sparujemy razem, trenujemy. E, aktualnie jesteśmy w trakcie planowania wspólnego wyjazdu e, na, do Stanów Zjednoczonych, do Kill Cliffu, także na pewno taka walka nie wchodzi w grę, ale kto wie, może Damian niebawem odejdzie za, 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 głębo, za głęboką wodę e, i wtedy z, zwolni się to miejsce w siedemdziesiątce. To myślę, że z chęcią chciałbym zaatakować e, także tą kategorię wyżej i kto wie, może zostać podwójnym mistrzem również organizacji Fight Exclusive Night.
Wiemy, że w Polsce i w Europie mamy te organizacje jak K S W i Oktagon, które wiodą prym. Któraś z federacji dzwoniła po tej walce twojej z Misiem?
Zostawię może te informacje dla siebie. E, jakieś tam zainteresowanie myślę, że na pewno się pojawia. Jedna i druga organizacja bardzo mocna, fajna i w jednej i w drugiej e, myślę, że fajnie by było się zaprezentować. Także co, cały czas czekam na propozycje, na konkrety i zobaczymy.
Dzisiaj walczy na T F L twój przyjaciel Oskar Buga. Co myślisz, że tam nie zagrało?
Kurczę, wydaje mi się, że na pewno doświadczenie zagrało tutaj bardzo dużą rolę, ze względu na to, że naprzeciwko niego stał naprawdę bardzo dobry chłopak, o, Oliver Przerwa, o ile nie pomyliłem imienia i nazwiska. Zawodnik, który ma bardzo dużo startów w jiu-jitsu, w M M A amatorskim i wydaje mi się, że plan na walkę i wszystko było dobrze ustawione, tylko Oskar troszkę za bardzo pośpieszył się w tej walce, popełnił błąd, który Oliver świetnie wykorzystał, no i poddał go, walka się skończyła i, i na tym koniec historii.
A czy nie uważasz, że Oskar powinien troszeczkę y, bardziej dobierać tych przeciwników, którzy walczą bardziej w stójce, bo jest na tym etapie budowania tej kariery, bo jednak ci parterowcy no pokazują, że kurczę, Wiadomo, jest dobrym zawodnikiem w parterze, ale jednak troszeczkę ten rekord psuje sobie poprzez takie walki.
Kurde, myślę, że w tej karierze semi-pro najważniejsze jest, żeby właśnie brać zawodników różnorodnych, czy to, czy to parterowców, czy stójkowiczów, czy zapaśników. Najważniejsze jest tutaj jednak to obycie, ten rekord półzawodowy nie odgrywa takiego znaczenia tam na, w jego jakiejś dalszej karierze. Także myślę, że taka przegrana może mu dać więcej niż wygrana z jakimś tam słabym chłopakiem, który będzie pasował mu stylowo, bo na pewno wyciągnie z tego jakieś wnioski, zastanowi się nad tym, co może poprawić, żeby stać się lepszym zawodnikiem. Także uważam, że, że idzie w dobrą stronę.
A co do tego przejścia na zawodową karierę, jeszcze byś mu to odradzał, czy raczej już to jest ten czas?
Kurde, nadal jest w sumie młody. Myślę, że powinien stoczyć jeszcze do końca tego roku parę walk półzawodowych, zobaczyć, jaki będzie wynik, jak będzie to wyglądać i, i tak naprawdę taką decyzję powinien głównie podjąć on oraz trenerzy. Mi ciężko powiedzieć, bo nie chciałbym mu źle doradzić, także myślę, że to jest bardziej taka decyzja i rozmowa, która on musi przeprowadzić z trenerami i, i myślę, że na pewno najlepiej zadecydują.
Dzisiaj też w walce wieczoru walczy twój kolega klubowy Karol Skrzypek. Jak uważasz, Kamil Szymuszowski, zawodnik z naprawdę bogatą historią, ciężkie wyzwanie, czy raczej Karol tutaj przejedzie się po nim jak walec?
Uważam, że bardzo ciężka walka. Kamil Szymuszowski, zawodnik z bardzo dużym doświadczeniem, bodajże chyba miał osiem walk na K S W i to był dodatni rekord. Także uważam, że naprawdę ciężkie wyzwanie przed Karolem, ale wiem, że jest dobrze przygotowany, też jest doświadczony, też jest twardym gościem i jestem przekonany, że Karol dzisiaj wyjdzie z tej walki zwycięski.
Miłosz Kruk na kanale Za Ciosem, bardzo dziękuję Ci za rozmowę i wracamy do oglądania walk.
Dziękuję również, pozdrawiam. Zapraszam wszystkich do oglądania, do obserwowania social medii i dziękuję wszystkim sponsorom, wszystkim kibicom, wszystkim dobrym ludziom, którzy mnie wspierają, kibicują mi i oczywiście organizacji T F L i fen za możliwość pokazywania swoich umiejętności. Pozdrawiam.
Dzięki wielkie, mistrzu.
Dziękuję.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.